Spontan numer dwa. Dzisiaj dwudziestego trzeciego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku jestem na wycieczce krajoznawczej z Małgorzatą Wolińską, która mnie tu przyprowadziła. E, przebywam na urlopie. No i jest, ja weszłam na taką wieżę widokową, ale ledwo co weszłam, bo ona się cała trzęsie i w ogóle mam lęki. E, e, góra się nazywa Góra Grzywacka. I, i co ja mogę powiedzieć? No widok jest super, o. To wszystko tu się trzęsie i po prostu mam lęk i nie wiedziałam o tym, że mam taki lęk, ale polecam w każdym razie wędrówki krajoznawcze po Beskidzie Niskim, bo wbrew yy, pozorom, znaczy nie wiem, czy wbrew pozorom, w każdym razie uważam, że jest to lepsze miejsce niż Tatry Wysokie, jak dla mnie, bo nie ma tu ludzi, jesteśmy same. Widoki są zajebiste i yy, mnie to relaksuje osobiście. No i co? No jest super. Także zapraszam do odwiedzenia Beskidu Niskiego. O, wieje, więc mam czapkę. Może nie wyglądam najlepiej. No, to pozdrawiam z Góry Grzywackiej. Chyba Grzywacka. Jak ktoś jest zainteresowany, może sprawdzić. No to pa.